Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje śledztwo Henriego Lasserre, żyjącego w czasach objawień Matki Bożej w Lourdes. Co czynił Kościół w czasach objawień? Co czyniły władze? Co na to świadkowie wydarzeń? Niewinność i prawda przeciw siłom tego świata. Matka Boża z Lourdes. Poznaj kuluary objawień. Zaprasza Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie. Ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje Katechezy Życia Wewnętrznego. Zaprasza święty Alfons Maria Liguori. Sposób ustawicznego przebywania z Bogiem. Na zakończenie chcę Ci pokrótce przypomnieć to, co w różnych miejscach wyżej było powiedziane, by Ci podać praktyczny sposób pobożnego wykonywania wszystkich czynności dnia całego, tak aby były Bogu miłe. Rano, skoro się obudzisz, niech pierwszą Twą myślą będzie wzniesienie serca do Boga. W tej też chwili ofiaruj Mu wszystko, cokolwiek w dniu tym będziesz czynił i cierpiał, i proś Go, by Cię wspierał swą łaską. Następnie odmów i inne pobożne akty, które każdy chrześcijanin co rano odmówić powinien. Akty dziękczynienia i miłości, prośby i postanowienia, że chcesz ten dzień spędzić tak, jak gdyby był ostatni w twym życiu. Za radą ojca Saint-Jour zawrzyj każdego rana układ z Bogiem, że ilekroć coś uczynisz, na przykład położysz rękę na sercu albo wzniesiesz oczy ku niebu, albo spojrzysz na krzyż, tylekroć będziesz chciał okazać Mu swą miłość i pragnienie, by Go widzieć kochanym przez wszystkich, oddać Mu siebie zupełnie i tym podobne.
Zrobiwszy powyższe akty, ukryj się w Najświętszej ranie boku Zbawiciela i pod płaszczem Najświętszej Maryi Panny. Poproś Ojca Przedwiecznego, by cię z miłości ku Jezusowi i Maryi strzegł przez cały dzień od wszelkiego zła, a potem, zanim się zabierzesz do zwykłych zajęć, staraj się odprawić rozmyślanie przynajmniej przez pół godziny. Miej szczególne zamiłowanie do rozmyślania boleści i zniewag, które cierpiał Pan Jezus podczas swojej męki. To bowiem jest umiłowanym przedmiotem rozpamiętywania dla dusz kochających Boga, gdyż najbardziej zapala je miłością Bożą. Jeśli i ty chcesz robić postępy na drodze doskonałości, trzy nabożeństwa muszą ci leżeć na sercu. Po pierwsze, nabożeństwo do męki Pana Jezusa. Po drugie, nabożeństwo do Najświętszego Sakramentu. I po trzecie, nabożeństwo do Najświętszej Maryi Panny. W czasie rozmyślania powtarzaj często akty żalu, miłości ku Bogu i oddania się Mu zupełnego. Czcigodny ojciec Karol Carafa, założyciel zgromadzenia Pii Operari, mawiał, że jeden gorący akt miłości Boga uczyniony rano przy rozmyślaniu wystarcza, by utrzymać duszę w gorliwości przez cały dzień. Odprawiaj wszystkie czynności pobożne, jak spowiedź, komunię świętą, modlitwę i czyń to z jak największą starannością. Gdy się zabierasz do spełniania zewnętrznych zajęć codziennych, na przykład do nauki, do pracy lub innej jakiejś czynności właściwej Twemu stanowi, nie zapominaj ofiarować tej czynności Bogu zaraz na początku, prosząc Go o pomoc, byś ją mógł wykonać bez żadnego uchybienia. Podczas codziennych czynności nie zaniedbuj chronić się często do domku swego serca, by się tam złączyć na nowo z Bogiem. Tak postępowała święta Katarzyna Sieneńska. W ogóle wszystko, cokolwiek czynisz, czyń z Bogiem i dla Boga. Wychodząc z pokoju lub z domu i wracając tam, poleć się zawsze Matce Najświętszej przez odmówienie Zdrowaś Maryjo. Gdy masz spożywać posiłek, ofiaruj Bogu wszelki smak i niesmak, jakiego doznasz w jedzeniu i piciu. Na końcu podziękuj Bogu mówiąc: Panie, ileż dobrodziejstw wyświadczasz temu, który Cię tak bardzo obrażał.
W ciągu dnia nie zapomnij odprawić czytania duchowego, nawiedzić Najświętszego Sakramentu i Najświętszej Maryi Panny. Wieczorem odmów różaniec i zrób rachunek sumienia wraz z aktami wiary, nadziei, miłości, żalu, postanowienia poprawy i pragnienia przyjmowania sakramentów świętych za życia i przy śmierci oraz pozyskania wszystkich odpustów do nich przywiązanych. Kładąc się następnie do łóżka, myśl o tym, że powinieneś się znajdować w ogniu piekielnym. Mając zasypiać, przyciśnij krzyżyk do serca i powiedz: w pokoju pospołu będę spał i odpoczywał. Przy tej sposobności pragnę Ci zwrócić uwagę na liczne odpusty przywiązane do różnych modlitw i aktów pobożnych. Dobrze jest, byś zaraz rano wzbudził pragnienie, że chcesz zyskać wszystkie odpusty, jakich będziesz mógł dostąpić w ciągu dnia. Można zyskać odpust 7 lat i 7 kwadragen za odmówienie aktów wiary, nadziei i miłości za każdym razem. Odpust zaś zupełny raz na miesiąc, gdy się je odmawia codziennie. Odpust ten można ofiarować za duszę w czyśćcu. Do odmawiania tych aktów jest również przywiązany odpust zupełny na godzinę śmierci. Prócz tego chciej zyskać wszystkie odpusty nadane za odmówienie Różańca Świętego, za Anioł Pański 3 razy dziennie, za odmówienie litanii do Matki Bożej, za odmówienie antyfony Witaj Królowo, za zdrowaś Maryjo, za chwała Ojcu, za westchnienia Niech będzie błogosławione święte i niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny, również za odmówienie tej modlitwy chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie Jezusowi w Boskim Najświętszym Sakramencie oraz tej duszo Chrystusowa uświęć mnie. Miej też intencję zyskania odpustów za skłonienie głowy przy chwała Ojcu i wymawianiu najświętszych imion Jezusa i Maryi, za uczestnictwo we mszy świętej i za odprawienie rozmyślania przez pół godziny. Za to ostatnie ćwiczenie prócz cząstkowego odpustu za każdym razem można dostąpić odpustu zupełnego raz w miesiącu, gdy się je codziennie odprawia i w dniu dowolnym przystąpi do spowiedzi Komunii Świętej i pomodli się w intencji Ojca Świętego. Nadto jest nadany odpust za uklęknięcie przed Najświętszym Sakramentem, za pocałowanie krzyżyka i bardzo wiele innych odpustów za różne modlitwy i uczynki pobożne. Staraj się zawsze zyskać wszystkie odpusty, do których masz sposobność. Dodatek wydawcy.
Możliwości uzyskania odpustu zupełnego każdego dnia jest wiele. O części z nich przeczytasz w broszurze ABC pomocy duszom w czyśćcu cierpiącym. A żebyś mogła, duszo pobożna, utrzymać się w ciągłym skupieniu i zjednoczeniu z Bogiem w tym życiu, o ile to tylko jest możliwe, staraj się, by wszystkie rzeczy, na które patrzysz albo o których słyszysz, pomagały ci do wznoszenia myśli ku Bogu i do rzucenia okiem w wieczność. Tak na przykład, gdy widzisz wodę płynącą, pomyśl, że podobnie upływa twe życie i z każdą chwilą zbliżasz się do wieczności. Kiedy zobaczysz świecę dopalającą się i gasnącą, pomyśl, że podobnie pewnego dnia ma zgasnąć twoje życie. Gdy widzisz pogrzeb albo ciało umarłego, niech ci to przypomni, że i z tobą stanie się kiedyś to samo. Kiedy zobaczysz wielkich tego świata, chełpiących się i wynoszących się ze swoich godności albo bogactw, ulituj się nad ich brakiem rozsądku i głupotą i powiedz sobie: mnie Bóg wystarcza. Lub przypomnij sobie słowa Pisma Świętego: jedni chlubią się w wozach, drudzy w koniach, ale my w imieniu Pana Boga naszego. Niech się oni chlubią tą próżnością. Ja nie chcę się chlubić niczym innym, jak tylko posiadaniem łaski Bożej i miłości Bożej. Kiedy jesteś świadkiem okazałych uroczystości pogrzebowych, albo patrzysz na wspaniałe pomniki wielkich tego świata, powiedz do siebie: jeśli oni są potępieni, cóż im pomoże ten przepych? Kiedy widzisz morze lub jezioro, to spokojne, to znów wzburzone, rozważaj różnicę, jaka jest między duszami będącymi w łasce i niełasce Bożej. Gdy spojrzysz na uschłe drzewo, pomyśl, że dusza bez Boga nie zasługuje na nic innego, jak tylko by została wrzucona do ognia wiecznego. Gdy ci się zdarzy widzieć kiedyś jakiegoś winowajcę drżącego ze wstydu i bojaźni przed sędzią, albo przed ojcem lub przełożonym, pomyśl, jakie to przerażenie ogarnie grzesznika przed Trybunałem Chrystusa Sędziego. Kiedy słyszysz grzmoty, a lęk cię przejmuje, myśl o strachu, jaki sprawiają bezustannie nieszczęsnym potępieńcom gromy gniewu Bożego.
Gdybyś znów widziała, duszo, skazanego na śmierć, przygnębionego i mówiącego, więc już nie ma dla mnie ratunku, więc muszę umrzeć. Pomyśl, jaka to będzie dopiero rozpacz duszy skazanej na wieczne potępienie i mówiącej, a więc już nie ma dla mnie więcej żadnego środka, abym się uchronił przed wiecznym nieszczęściem. Patrząc znów na piękne okolice, na pola, kwiaty i owoce, które cię rozweselają swym widokiem lub zapachem, mów: oto ile pięknych rzeczy stworzył Bóg dla mnie na tej ziemi, bym Go miłował. Jakież dopiero rozkosze musiał przygotować mi w niebie. Patrząc na piękne pagórki lub cudne doliny, święta Teresa mówiła, że wyrzucają jej one niewdzięczność względem Boga. Założyciel zakonu trapistów mawiał, że wszystkie piękne stworzenia przypominały mu obowiązek kochania Boga. To samo mawiał już święty Augustyn, wołając: niebiosa, ziemia i wszystko mówi mi, bym Cię kochał. Opowiadają o pewnym słudze Bożym, że przechodząc przez pola uderzał laską kwiatki i rośliny, mówiąc: milczcie, nie wyrzucajcie mi już więcej mej niewdzięczności względem Boga. Ja was rozumiem, milczcie, już dosyć, dosyć. Kiedy święta Maria Magdalena de Pazzi trzymała w ręku jakiś piękny owoc lub kwiatek, czuła się na ten widok przeniknięta i zraniona strzałą miłości Bożej. Także mówiła do siebie: otóż Bóg mój myślał od wieków o tym, by stworzyć ten owoc, ten kwiatek, aby mi dać dowód miłości, którą ma dla mnie. Niech widok rzek i strumyków przypomina ci, że jak ich woda płynie bezustannie do morza, a nigdy się nie zatrzymuje, tak i ty winieneś ustawicznie zdążać do Boga, który jest twym jedynym dobrem. Kiedy jedziesz wozem, powiedz sobie: oto jak te biedne zwierzęta męczą się dla mej posługi, a ja ile sobie zadaję trudu, by służyć Bogu i by Mu się przypodobać. Gdy oko twoje spostrzeże inne jakieś zwierzę, które za trochę strawy tak wiernie służy Panu swemu, niech to będzie dla ciebie upomnieniem, byś z równie większą wiernością służył Bogu, który cię stworzył, utrzymuje cię, otacza swoją opieką i obsypuje dobrodziejstwami tak wielkimi.
Słysząc śpiew ptaków, mów: o duszo moja, słuchaj, jak te stworzonka chwalą swego Stwórcę, a ty co czynisz? Uwielbiaj Boga i ty przez akty miłości. Gdy znów usłyszysz pianie koguta, wspomnij sobie, że i ty, jak niegdyś święty Piotr, zaparłeś się swego Boga. Odnów swój żal i łzy. Podobnie też, gdy spojrzysz na ten dom lub owo miejsce, gdzie zgrzeszyłeś, zwróć się do Boga, mówiąc: grzechów młodości mojej i nieświadomości moich nie racz pamiętać. Na widok dolin urodzajnych, użyźnionych wodami z gór spływającymi, pomyśl, że z nieba zlewają się łaski tylko na dusze pokorne, a omijają wyniosłe i pyszne. Gdy ujrzysz wspaniały i pięknie przyozdobiony kościół, rozważaj piękność duszy w stanie łaski, prawdziwej świątyni Bożej. Gdy słyszysz o wielkości mórz, myśl o nieskończonej wielkości Boga. Widząc ogień lub płonącą świecę na ołtarzu, mów: od iluż to lat powinienem gorzeć w piekle, lecz ponieważ Ty, o Boże, nie wtrąciłeś mnie tam jeszcze, spraw, by serce moje gorzało odtąd miłością ku Tobie, tak jak płonie to drzewo lub ta świeca. Spoglądając na niebo zasiane gwiazdami, wołaj jak święty Andrzej Avellino: te gwiazdy mają być kiedyś pod stopami moimi. Przypominaj sobie też często tajemnicę miłości naszego Zbawiciela. Dlatego gdy zobaczysz siano, żłób, stajenkę, jaskinię, przypomnij sobie Dzieciątko Jezus w stajence betlejemskiej. Widząc piłę, młoty, deski, siekiery, rozważaj o Panu Jezusie, jak On pracował jako prosty czeladnik w warsztacie nazareńskim. A gdy znów zobaczysz powrozy, ciernie, gwoździe, belki, zwróć swą myśl na cierpienia i gorzką śmierć naszego boskiego Odkupiciela. Ilekroć święty Franciszek z Asyżu zobaczył baranka, wybuchał płaczem i mówił: Pan mój jak baranek był prowadzony na śmierć za mnie. Kiedy ujrzysz ołtarz, kielichy, ornaty, przypominaj sobie tę wielką miłość, jaką nam okazał Pan Jezus, dając nam siebie w Najświętszym Sakramencie.
W ciągu dnia ponawiaj często za przykładem świętej Teresy akt oddania się zupełnego Bogu, mówiąc: Oto mnie masz, Panie, czyń ze mną, co Ci się podoba. Powiedz mi, co chcesz, bym uczyniła dla Ciebie, a chcę wszystko spełnić. Powtarzaj też tak często, jak tylko możesz, akty miłości ku Bogu. Ta sama święta Teresa mawiała, że akty miłości są drzewem podtrzymującym ogień świętej miłości w sercu. Czcigodna siostra Serafina, widząc raz muła klasztornego, pomyślała sobie, że nie może on miłować Boga, a litując się z tego powodu nad nim rzekła: Biedne zwierzę, nie znasz i nie możesz miłować Boga swego. I ty, patrząc na jakąś z tych istot, które nie mogą i nie umieją kochać Boga, pobudzaj się do czynienia tym częstszych aktów miłości, korzystając z tego daru, że możesz Boga miłować. Kiedy wpadniesz w jakiś grzech lub błąd, natychmiast się upokorz i przez gorące akty miłości staraj się podnieść z tego upadku. Kiedy cię spotka jakaś przeciwność, zaraz ofiaruj Bogu doznaną stąd przykrość, zgadzając się z tym z najświętszą Jego wolą. Przyzwyczaj się do powtarzania w każdej przeciwności tych słów. Tak chce Bóg, tak też i ja chcę. Akty poddania się woli Bożej są aktami miłości najdroższymi i najmilszymi sercu Bożemu. Gdy ci przyjdzie rozstrzygnąć jakąś wątpliwość albo dać komuś bardzo ważną radę, poleć się najpierw Bogu, potem dopiero rozstrzygaj albo odpowiadaj. Powtarzaj w ciągu dnia tak często, jak tylko możesz tę modlitwę. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Jak to czyniła święta Róża z Limy, mówiąc: Panie, wspomagaj mnie, nie zostawiaj mnie moim siłom. Zwracaj się przeto często do wizerunku ukrzyżowanego Zbawiciela i Matki Najświętszej, które masz w pokoju, i nie przestawaj wzywać świętych imion Jezusa i Maryi, zwłaszcza w czasie pokusy.
Ponieważ Bóg jest dobrocią nieskończoną, nieskończenie pragnie obdarzyć nas swymi łaskami. Czcigodny ojciec Alfons Alvarez widział pewnego dnia boskiego naszego Zbawiciela z rękami pełnymi łask, szukającego, komu by je rozdać. Lecz On chce, abyśmy Go wcześniej o te łaski prosili. Proście, mówi, a otrzymacie. Inaczej cofnie wyciągniętą do nas rękę. Wyciągnie ją chętnie tylko do tych, którzy Go prosić będą. Tak będzie niezawodnie, bo któż, mówi mędrzec pański, uciekał się do Boga, a Bóg nim wzgardził, nie wysłuchując go. Kto wzywał go, a wzgardził nim? Dawid też śpiewał, że Bóg nie tylko jest miłosierny, ale bardzo miłosierny względem tych, którzy go wzywają. Albowiem Tyś, Panie, słodki i cichy, i wielce miłosierny ku wszystkim, którzy Cię wzywają. O jak dobry i hojny jest Pan dla tego, kto go szuka z miłością. Jak powiada Pismo, dobry jest Pan duszy szukającej Go. Jeśli się daje znaleźć nawet tym, którzy Go nie szukali, bo mówi: jestem znalezion od tych, którzy mnie nie szukali. To o ileż chętniej da się znaleźć temu, kto go szuka, by mu służyć i by go miłować. Święta Teresa mówi, że dusze sprawiedliwe na tej ziemi powinny w swej miłości naśladować to, co czynią dusze błogosławione w niebie. Otóż jak święci w niebie przebywają jedynie tylko z Bogiem i nie myślą o niczym ani nie znajdują upodobania w niczym, jak tylko w Jego chwale i w Jego miłości, tak i ty podobnie masz czynić. Niech więc jedynym twym szczęściem na tej ziemi będzie Bóg. Niech Bóg będzie jedynym przedmiotem twych uczuć, jedynym celem wszystkich twoich czynności i pragnień. A to tak długo, dopóki się nie dostaniesz do owego wiecznego królestwa, gdzie miłość twoja będzie pod każdym względem doskonała, gdzie się spełnią całkowicie wszystkie twe pragnienia, gdzie znajdziesz najdoskonalsze ich ziszczenie. Na koniec wysłuchajmy hymnu świętej Teresy z Avila, Tęsknota za życiem wiecznym.
Nie żyję w sobie, bo znam inną drogę, pełnego życia, więc wołam w tęsknocie, ja tym umieram, że umrzeć nie mogę. Żyję tym życiem, które jest hen w dali, bo miłość całą mą istność objęła. Ona w mym sercu żarzy się i pali. Ona mnie z Bogiem w jedno połączyła. I w nim me serce, me szczęście zawarte, i On mnie wybrał i wskazał mi drogę. Wyrył w mej duszy znamię niezatarte. Ja tym umieram, że umrzeć nie mogę. Miłość płonąca w głębi serca mego, ta miłość, która jest mym życiem, siłą, zamknęła we wnętrzu mym więźnia boskiego, aby się szczęście moje dopełniło. Lecz bliskość Jego wzmaga me cierpienia i mej tęsknoty rozpala pożogę, aby Go ujrzeć bez zasłony ni cienia. Ja tym umieram, że umrzeć nie mogę. O jakże długie jest ziemskie wygnanie, jakże tchną smutkiem te pustynne głusze, jakże bolesne w tym życiu konanie i te kajdany, co skuwają duszę. Tylko nadzieją, że skończą się męki, ten ból wygnania opanować mogę. Lecz chociaż ufam, płyną z duszy jęki. Ja tym umieram, że umrzeć nie mogę. Jakąż goryczą opływa to życie, w którym nie mogę ujrzeć swego Pana. Bo chociaż miłość napawa obficie, długa tęsknota to bolesna rana. Ozerwij, Panie, te ciężkie kajdany, do życia pełni otwórz mi już drogę. Duch mój do Ciebie tęsknotą porwany, ja tym umieram, że umrzeć nie mogę. Tylko nadziei złociste promienie świecą mi w życiu, że kiedyś zaświta dzień, w którym skończy śmierć moje cierpienie i tej pociechy ma dusza się chwyta. O przyspiesz dzień ten śmierci upragniona, widzisz, że radość czuję, a nie trwogę. Na myśl, że weźmiesz mnie w swoje ramiona. Ja tym umieram, że umrzeć nie mogę. O życie, Ty znasz potęgę miłości, wiesz, jak się ona w zaświaty wydziera. Puść mnie więc, nie więź wśród ziemskiej ciemności, bo szczęścia bramy Twa śmierć mi otwiera. O jakże czekam mej śmierci zjawienia, bo tylko ona otworzy mi drogę, wybawi duszę z ciasnego więzienia. Ja tym umieram, że umrzeć nie mogę.
Zdroje obfite życia prawdziwego nie mogą poić mej duszy spragnionej, póki nie wyrwie się z życia ziemskiego. Więc z głębi duszy tęsknotą trawionej wzywam Cię śmierci, o wyrwij mnie z ciała. Tylko przez Ciebie szczęście zdobyć mogę. Przyjdź już, jam w Tobie pogrążona cała. Ja tym umieram, że umrzeć nie mogę. O życie moje cóż oddam dziś Bogu, co się ukrywa w głębi serca mego? O kiedyż stanę na wieczności progu, by Mu dać życie za tę miłość Jego. Gdy przez śmierć tylko dosięgnąć Go zdołam i przez śmierć tylko mam do Niego drogę, o jakże tęsknie wyrywam się i wołam: Panie, umieram, że umrzeć nie mogę. Prezentowane fragmenty pochodzą z dziełka świętego Alfonsa Marii Liguoriego, zatytułowanego Sposób ustawicznego przebywania z Bogiem. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie.pl.